W drugiej rundzie Drużynowych Mistrzostw Europy zmierzyliśmy się ze Słowakami i teraz było, teraz było lepiej niż w pierwszej rundzie. Zaczynamy od partii Kacpra, która się odbyła dzisiaj. No i Kacper bardzo dobrze zagrał i niestety nie udało się wygrać, ale na szczęście, na szczęście już mieliśmy trzy zwycięstwa na innych deskach. Tutaj pierwsza rzecz do skomentowania, ten skok, czy rozszerzenie, rozszerzenie o jeden, trochę krótko. Na bandzie się rozszerzamy raczej o dwa. O jeden to się skacze do, do centrum. O, też, też Marianna przyszła bardzo dobrze. Do centrum skacze się o jeden. Natomiast na bandzie rozszerza się o dwa, a jeżeli jest więcej niż jeden kamień, to on może nawet o trzy. Także taki ruch, taki ruch byłyby trochę lepsze. No ten ruch też jest, też jest bardzo dobry. To, to nie jest duży błąd, ale, ale można dalej, można aktywniej. Um, dobra. <clears throat> Teraz tak, tutaj Joseki i czarny zagrał gdzie indziej. E, warto się wydłużyć, bo jeżeli się nie wydłużymy, to jak zobaczymy później w grze, białe mogą tu zagrać i dostać bardzo ładny kształt. Czarne muszą na to odpowiedzieć, no i białe są w miarę zadowolone z takiego rezultatu. Natomiast ten ruch rzeczywiście trudno może sobie tak od razu wyobrazić, jaką on ma wartość, no ale czarnego ścianka rośnie, a biały nie ma teraz bazy. Białego nadal się będzie dało atakować. Bardzo możliwe, że biały odpowie, a wtedy to robi dużą różnicę. Być może widzieliście takie Joseki. Jeżeli znamy takie Joseki, no to też łatwiej jest zrozumieć ten ruch. To jest powrót do tamtego Joseki, tylko czarne nie grają tej wymiany, to nawet lepiej niż w Joseki. Wychodzi troszkę lepiej niż w Joseki. No dobra, czarne zagrały gdzie indziej. Tutaj też Joseki. Yy, warto odpowiedzieć. Warto się rozszerzyć od takich dwóch kamieni. Yy, to prawda, że często się podchodzi do rogu i się nie, nie dogrywa. Ale jeżeli, yy, ale nie dogrywa się, jeżeli yy, atak białego z drugiej strony nadal może nie jest tak groźny, bo nadal możemy pójść do rogu i tam coś, yy, tam szukać bazy. Natomiast w tym przypadku, w przypadku tego Joseki już nie możemy szukać bazy w rogu, bo biały nam dojście do narożnika zablokował i wtedy to jest szczególnie ważne, żeby się rozszerzyć. Takie rozszerzenie ma szczególnie dużą wartość, więc w Joseki należy, należy dograć. Czarne zagrały gdzie indziej, białe nie odpowiadają. Czarne tutaj blokują narożnik, słusznie. Tutaj ładny, ładny wariant. Tu czarne raz zagrały i później nie, nie odpowiedziały, to myślę, że jak raz zagramy, to warto dograć. To byłby dobry ruch. A jeśli chcemy zagrać z drugiej strony, To lepiej od razu zagrać z drugiej strony. Powiedzmy, że białe teraz sobie skoczą, no to chyba nie będziemy grać tego wciśnięcia. Chyba to tylko dobrze zrobi białemu. Także nie ma co grać tej wymiany, jeżeli później nie zamierzamy wydłużać. Tak białe dały Atari, no ale wszystko w porządku. Aha, tak, tak. Teraz białe zagrały ten ruch, o którym mówiłem. No i teraz się zrobiła ciekawa rzecz. Czarne zagrały taki ruch, bardzo ciekawy, bardzo, bardzo kreatywny. Myślę, że najlepszą odpowiedzią białych byłoby uderzenie w słaby punkt tego kształtu czarnych i próba rozdzielenia kamieni czarnego. Ale białe zagrały inaczej. Białe pchnęły z tej strony i teraz rozcięły. I teraz kształt czarnego wyszło na to, że jest bardzo dobry. W tym momencie ten ruch, który Kacper zagrał dużo, dużo wcześniej, ma bardzo dużo sensu, bo broni cięcia. Uniemożliwia białemu rozcięcie czarnych kamieni. I w rezultacie czarne złapały białego, no i wszystko się toczy dobrze dla białych. Teraz białe grają nieostrożnie, zamiast uciekać, grają do środka i czarne otaczają białe. W rezultacie białe nie zdołały stworzyć dwojga oczu, tylko jedno oko, czy tam nawet nie jedno oko, białe umierają. I to jest już duży sukces dla czarnego. Teraz czarne mają dużą przewagę. Tak, mogło być tak, a jest tak. Jest tak. Także gra się toczy bardzo po myśli, po myśli Kacpra. Później tutaj wszystko dobre ruchy. Może ten, ja bym się tutaj połączył. Dlaczego? Dlatego, że warto zwracać uwagę na Hanę na drugiej linii, żeby nie umożliwić przeciwnikowi zagrania takiego Hany, żeby po Hanę móc zablokować. Tu nie możemy zablokować, a w tym przypadku moglibyśmy zablokować. No dobra, gra się jednak toczyła dalej. Kacper zaatakował kolejną grupę. E, tutaj przeciwnik co innego robi i tę grupę udało się też zabić. Bardzo dobrze pograne. I to Kacper tutaj się wykazał też dużą odwagą, że no w tej chwili w zasadzie można by dograć i zabić białego, ale Kacper idzie dalej i bardzo słusznie, zyskuje tylko więcej, odkraja, odgradza drogę kolejnej grupie białych. O, i teraz odciął, odciął kolejną grupę białego. A, no i o, no dobrze, no to tej grupy jednak się nie udało zabić, ale tak czy siak zdążyliśmy zabić tamtą. Także bardzo dokładne, dokładne liczenie oddechów tutaj przez Kacpra, że Kacper wiedział, że teraz póki co jeszcze nie musimy, nie musimy dobijać. Dopiero jak biały zagrał tyle tamtych ruchów, to teraz dobiliśmy. No i wyszliśmy z, całe, z całego tego, z całej tej sytuacji w sente. Bardzo, bardzo dobry rezultat. Zabiliśmy kolejną grupę i mamy sentę. E, więc, a no tutaj niestety Kacper dograł. To niesłusznie, bo ten ruch nie jest duży. E, To jest bardzo ważne w Go, żeby wiedzieć, w którym momencie się walka zakończyła i kiedy już nie trzeba grać lokalnie, kiedy warto wstać, popatrzeć się na całą planszę i się zastanowić, gdzie teraz jest największy ruch na planszy. Po lewej stronie walka jest już wyjaśniona. Czarne zabiły białego na górze, ale białe połączyły się o tu. H dwa. Tak jest. Tak jak mówi Antek, warto dograć i wzmocnić tę grupę. Bardzo dobry ruch, pewnie najlepszy na planszy. Można też skromniej zagrać tu i też, też przeżyjemy grupą, stworzymy dwoje oczu, ale tak też lepiej niż tworzyć dwoje oczu, rozszerzyć swoją, swoją przestrzeń życiową, to jest najlepsza strategia i no i tak, i wtedy czarne by tutaj żyły. A tak się zrobiło trochę ryzykownie, bo białe zaatakowały, ale na szczęście, na szczęście też się udało przeżyć. Um, tutaj, um, no właśnie, chyba nic białe nie mogły zrobić. No ale no, no nieważne, no tak czy siak, udało, udało się przeżyć i to jeszcze się wgryźliśmy w narożnik. Także wszystko się toczy znakomicie po myśli Kacpra. Przewaga jest bardzo, bardzo duża i w tym momencie jedyna szansa przeciwnika atak na kolejną grupę. Najważniejsze w tej chwili to wiedzieć, jaki jest nasz cel. Co musimy zrobić, żeby wygrać partię. I nie trzeba nawet liczyć punktów. Wiemy, co się działo w tej partii. Białe tam coś miały na górze, a czarne tu zabiły kamienie, tu zabiły kamienie. Na pewno czarne mają dużą przewagę. Jeśli teraz tylko obronimy kolejną grupę, bo już obroniliśmy jedną, jeśli obronimy kolejną, to na pewno wygraliśmy, więc to ten ruch doprowadziłby do zwycięstwa. Koniec gry. Białe mają trochę terenu, ale na pewno nie jest to wystarczająco. I, i tak czarne by wygrały. Czarne próbowały nadal grać trochę ambitniej, ale w pewnym momencie już nie trzeba grać ambitnie, w pewnym momencie trzeba się zastanowić, co jest nam potrzebne do zwycięstwa i po prostu zagrać ten ruch i wygrać. A tutaj niestety czarne dały białemu szansę i grupa zginęła. I ostatecznie to białe wygrały. Bardzo niesprawiedliwy wynik, bo wcześniej, wcześniej się wszystko toczyło po myśli Kacpra i Kacper bardzo dobrze sobie radził w walkach, no ale niestety ostatnia walka się potoczyła źle, a grupa była bardzo duża i to przeciwnik, przeciwnik zwyciężył. No dobrze, czy są jakieś pytania? Yy, ja myślę, że to tyle odnośnie tej partii i możemy przechodzić do następnej. Także, także się zaraz widzimy, zaraz widzimy, tak? Dzięki, dzięki.